Mam na imię Lena. Długo czekałam na tę ciążę. Mam czterdzieści dwa lata. Po teście ciążowym szalałam ze szczęścia. Rozpoczęliśmy z mężem przygotowania do przyjęcia tak długo wyczekiwanego dziecka. Regularnie chodziłam na wizyty kontrolne, badałam się, dbałam o siebie. Wszystko po to, aby urodzić upragnione dziecko. Po kolejnej wizycie u lekarza na U S G ginekolog zachowywał się inaczej niż zwykle. Wiedzieliśmy wtedy, że to będzie dziewczynka. Miała być Zuzia. Miała, bo Zuzi nie będzie. Lekarz powiedział, że widzi liczne wady i że trzeba zrobić dodatkowe badania. Wtedy myślałam, że wszystko będzie w porządku, że wady da się wyleczyć. Ale diagnoza brzmiała zespół Patau. To najcięższa postać trisomii. W większości przypadków płody obumierają w macicy albo rodzą się martwe. Nie będę opisywać szczegółów, bo wady zewnętrzne są straszne. Do tego dochodzi niewydolność serca, zaburzenia oddechu i ciężkie upośledzenie umysłowe. Nie byłam w stanie kontynuować tej ciąży. To było ponad moje siły. Jedyne moje pragnienie to było jak najszybciej ją zakończyć. Ale jak? Lekarze bardzo mi współczuli, ale rozkładali ręce. Mówili, że nie mogą, że pójdą siedzieć, że y, mogą stracić uprawnienia do wykonywania zawodu. Nie rozumiałam tego. Przecież lekarz musi ratować moje zdrowie i życie, a nie płodu, który nie ma szans na przeżycie. W końcu trafiłam do szpitala, do wrażliwych lekarzy. To y, dzięki mojemu kontaktowi z federacją, która od tego czasu zajęła się moją sprawą. I ja też się czegoś nauczyłam. Zrozumiałam coś bardzo ważnego. Nikt nie ma prawa decydować o życiu kobiety. W żadnej sytuacji. Nie znamy jej życia. Nie wiemy, dlaczego podjęła jakąś decyzję, taką czy inną. Zrozumiałam to. A ty rozumiesz? Chcesz zrozumieć?